Fani Wojen Klonów, szykujcie swoje portfele, no bo pojawiło się oficjalne zdjęcie Venatora, czyli najnowszego UCS-a ze Star Warsów. Co ciekawe, zestaw nie miał jakichś takich wcześniejszych przecieków, tylko pojawił się od razu na półce sklepowej w jakimś sklepie i ktoś po prostu zrobił zdjęcia. No bo sam zestaw ma wyjść podobno 1 października, więc trochę dziwne, że już te zdjęcia są w sklepach. No nie tyle co zdjęcia, co ktoś po prostu wystawił set w sklepie. <laughs> Jestem ciekaw, czy ktoś po tym stracił pracę, szczerze mówiąc. Ale patrząc po tych zdjęciach, no to wiemy, że on ma 109 cm szerokości, czyli jest takiej samej szerokości jak Star Destroyer, tylko oczywiście jest mniejszy, no bo wiecie, były to mniejsze jednostki. I co mogę szczerze powiedzieć? No wiecie, no ja nie jestem zbytnio fanem klonów, ale szczerze mówiąc zestaw dość fajnie wygląda. Raczej ja go nie będę kupował, bo no nie jest mi zbytnio potrzebny, szczerze mówiąc. Trochę może te study na tym całym zestawie bolą, ale no wiecie, Lego zbytnio nie inwestuje w te takie plejty gładkie, żeby robić ładne zestawy, więc no trudno. No szczerze mówiąc, według mnie za taką cenę, bo cena jest koło chyba $700, więc chyba można spokojnie sobie kupić własne elementy i coś samemu zbudować. Też nie wiadomo, czy jest jakieś wnętrze w tym Star Destroyerze, Boże, w tym Venatorze, no bo nie ma po prostu żadnych zdjęć. Na pewno na plus podobają mi się te silniki. Są dość fajne takie elementy użyte jako właśnie takie wielkie, ogromne silniki w tym Venatorze z tyłu. No to mi się bardzo podoba, szczerze mówiąc. A figurki były wiadome, bo te przecieki już były dawno, ale też wam je pokażę. No to z figurek jest wiadomo, że nowy Kapitan Rex z główką, gdzie ma plaster po wycięciu chipa z Clone Warsów, więc to jest stricte nawiązanie właśnie do siódmego sezonu Wojen Klonów. No i mamy też admirała Yularena, który jest już takim, wiecie, prosto admirałem z Wojen Klonów, bo mieliśmy też jego figurkę jako już imperialnego oficera, no czy tam imperialnego admirała, no już wiecie, żeby nikt się nie spłakał. No więc cóż, no jestem ciekaw dalszych zdjęć tego zestawu, jestem ciekaw, czy jest jakieś wnętrze w tym zestawie i może jakieś, nie wiem, jakieś małe statki w środku na przykład w tym hangarze, no bo wiecie, Venator miał ten wielki hangar z przodu, praktycznie cały ten statek opierał się na hangarze, więc jestem ciekaw, czy są jakieś małe, takie wiecie, po prostu mikro jakieś ARC 170 na przykład, no bo to też byłoby dość ciekawe, że wiecie, otwieramy sobie ten hangar z przodu i mamy właśnie takie statki małe, więc to byłoby całkiem na plus. No ale tak jak mówię, no nie ma żadnych zdjęć na razie, więc nie ma zbytnio co tu spekulować. Mamy to, co mamy. Wydaje mi się, że dla fanów Wojen Klonów jest to dość fajny set, także dajcie znać, czy taki zestaw będziecie kupować, no bo cena w Polsce to będzie taka sama cena pewnie jak Brzeszczota, czyli ponad pewnie 3000. Wydaje mi się, że podobna cena będzie jak Sokoła Millennium, czyli tam 300 może, no wiecie jak to jest w Polsce z tymi cenami. Także tak jak ja mówię, ja na pewno nie będę kupować, no bo no nie jest mi zbytnio taki zestaw potrzebny z tych UCS-ów. Mam Sokoła i tak nie mam gdzie go trzymać, więc <laughs> więcej tych UCS-ów nie jest mi potrzebne, no ale myślę, że dla właśnie takich fanów Wojen Klonów, no to to jest najbardziej chyba must have zestaw tego roku. No i będzie on 1 października raczej dostępny już na całym świecie. Także dajcie znać, jak wam się taki zestaw podoba, czy będziecie oczywiście go kupować. No i wpadajcie na mojego Discorda, bo tam też się te zdjęcia pojawiły jeszcze jak ja słodko sobie spałem w krainie zapomnienia, więc na pewno mielibyście informacje wcześniej. Ode mnie to tyle z takich wiadomości i widzimy się w kolejnych może jakichś zapowiedziach.